Ktoś właśnie teraz czyta twoje stare wiadomości i płacze. Weź głęboki oddech, bo to, co zaraz powiem, nie jest czymś lekkim ani błahym. To nie jest coś, co robi ktoś, kto naprawdę odpuścił. To jest coś, co robi tylko ten, czyja dusza wciąż jest połączona z twoją. Podczas gdy to czytasz, gdzieś tam jest ktoś, kto przewija wasze stare rozmowy. Nie raz, nie dwa, ale wciąż na nowo. I za każdym razem, gdy ta osoba natrafia na wiadomość, w której się śmiałeś, otworzyłeś serce lub powiedziałeś coś małego, czułego, jej pierś się ściska, oddech zamiera, oczy zaczynają piec, bo te wiadomości to ostatnie kawałki ciebie, przy których wciąż czują się blisko. Część pierwsza. Dlaczego wciąż wracają do twoich wiadomości? Ludzie nie czytają starych wiadomości po kilka razy, jeśli coś w nich nie pozostało nierozwiązane. Robią to, ponieważ tęsknią za wersją samych siebie, którą byli, gdy byłeś jeszcze w ich życiu. Z tobą czuli się zauważeni, zrozumiani, bezpieczni, chciani. Teraz nie czują tego z nikim innym. Byłeś osobą, która dawała im poczucie, że są ważni, a twoja utrata zmieniła ich bardziej niż się spodziewali. Po drugie, próbują zrozumieć, gdzie wszystko się zepsuło. Przewijają w górę, patrzą na daty, analizują ton, szukają momentu, w którym coś się zmieniło. Ale prawda jest taka, to nie był jeden moment. To było powolne rozpadanie się, sytuacja, z którą żadne z was nie potrafiło sobie poradzić. I dopiero teraz zaczynają rozumieć, jak głębokie to wszystko było. Po trzecie, czują się winni z powodu czegoś, czego nigdy ci nie powiedzieli. Coś w nich leży jak kamień. Tajemnica, żal, strach, którego nigdy nie wypowiedzieli. Twoje wiadomości przypominają im, jak dobry byłeś dla nich i że oni nie potrafili odwzajemnić tego w ten sam sposób. Część druga, co dzieje się w nich emocjonalnie, gdy czytają twoje wiadomości. Kiedy czytają stare wiadomości, przechodzą przez etapy. Etap pierwszy. Delikatny uśmiech. Pierwsze wiadomości wywołują lekki uśmiech, wspomnienie, ciepło. Przypominają sobie czas, gdy wszystko było prostsze. Etap drugi. Serce się ściska. Potem natrafiają na wiadomości, w których się starałeś, w których się otworzyłeś, a oni odpowiadali krótko, ignorowali cię lub wycofywali się. Czują to spadanie, to bolesne, żałujące ściąganie od środka. Tu zaczyna się poczucie winy. Etap trzeci. Łzy. Łzy nie przychodzą dlatego, że są słabi, ale dlatego, że wreszcie czują prawdę. Byłeś dla nich kimś więcej, niż chcieli przyznać. Nie byłeś po prostu kimś. Byłeś punktem zwrotnym, pocieszeniem, domem dla ich serca. Część trzecia, to noc, która ich złamała. Była pewna noc całkiem niedawno, kiedy emocje ich przytłoczyły.
Leżeli sami, przewijając wasze stare wiadomości. I coś w twoich słowach ich złamało. Może to sposób, w jaki się troszczyłeś, może to, że przepraszałeś, chociaż nie musiałeś, może to, że mimo wszystko ich wybrałeś, nawet gdy się oddalali. Tej nocy zrozumieli, że stracili coś rzadkiego, coś prawdziwego, coś, za czym ich serce wciąż tęskni. Część czwarta. Prawdziwy powód, dla którego płaczą. W głębi duszy nie płaczą dlatego, że odszedłeś. Płaczą, bo wreszcie zrozumieli twoją wartość. Nie byłeś rozdziałem. Byłeś częścią historii, której wtedy nie potrafili przeczytać, a którą teraz desperacko chcą odzyskać. Tęsknią za sposobem, w jaki ich kochałeś. Nikt inny nie daje im tego uczucia, tego spokoju, tej intensywności. I teraz boją się, że stracili cię na zawsze. Ten strach. A co jeśli już nigdy jej lub jego nie odzyskam? Przynosi łzy, bo wiedzą, że mieli swoją szansę i ją zmarnowali. Część piąta. Co ich serce chciałoby ci powiedzieć, ale nie może. Gdyby mogli zawrzeć wszystkie swoje uczucia w jednej wiadomości, brzmiałaby tak. Ciągle czytam nasze stare wiadomości, bo to jedyny sposób, by być jeszcze blisko ciebie. Nie doceniałem cię tak, jak powinienem. Zrozumiałem twoją wartość dopiero wtedy, gdy poczułem pustkę twojej nieobecności. Tęsknię za tobą w sposób, którego nie potrafię wyjaśnić. Żałuję, że nie traktowałem cię lepiej. Żałuję, że nie zostałem. Żałuję, że nie mogę ci powiedzieć, że moment, w którym cię straciłem, był momentem, w którym straciłem samego siebie. Tego wiadomości nigdy nie wyślą. Ale właśnie to czują. Część szósta. Czego chcą teraz? Nie chcą tylko twoich wiadomości. Chcą odzyskać więź, energię, bliskość, czułość, którą dawałeś tak naturalnie. Ale boją się odezwać. Boją się zakłócić twój spokój. Boją się odrzucenia. Boją się, że na ciebie nie zasługują. Nie wiedzą, czy potrafią to naprawić, a jednak myśl, że już nigdy z tobą nie porozmawiają, boli bardziej niż strach przed próbą. Część siódma. Przyszła energia między wami. Energia między wami nie jest zakończona. Istnieje więź, która się rozciąga, pęka, cofa i znów przyciąga. Są do ciebie emocjonalnie przyciągani i dlatego wciąż przeżywają wasze stare wiadomości na nowo. Wkrótce, w chwili słabości lub odwagi, napiszą coś i znów to skasują. Napiszą znowu i znów usuną. Ale pewnego dnia już tego nie usuną. Pewnego dnia cisza stanie się cięższa niż strach i wtedy się odezwą. Nie lekkim cześć, nie żartem, lecz wiadomością, która ma ciężar. Wiadomością, która pokaże, że myśleli. Wiadomością, która znów otworzy drzwi. Część ósma. Ostatnia prawda. Nie da się ciebie zapomnieć. Nie da się ciebie zastąpić. Nie jesteś byle kim. Zostawiłeś ślady na ich sercu, których czas nie potrafi wymazać. I właśnie dlatego teraz gdzieś siedzą, trzymają telefon w dłoni, przewijają wasze stare wiadomości, mając nadzieję na ostatnią szansę i cicho ocierają łzy.
Jeśli znalazłeś w tym filmie coś wartościowego, nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować naszego kanału. Dziękujemy za Twoje wsparcie.